Co jakiś czas, od kiedy nagrywam o tym cudownym anime, to widzę komentarze pokroju: ej, ale jeśli Eren miał wygrać, a nie wygrał, to jaki jest sens tego anime? Co my możemy z niego wynieść i o co chodziło w całej historii? Zajmuję się analizowaniem AoT, więc chciałbym wam dzisiaj przedstawić, co tak naprawdę do naszego życia miała wnieść ta cudowna przygoda. Wyróżniłem 10 punktów, które sobie po kolei omówimy i w taki sposób analitycznie opiszemy to, co my powinniśmy z tej historii właśnie wynieść. Pierwszy z nich to każdemu należy nadać znaczenie. Chodzi tutaj o to, że już w pierwszym odcinku, bo będziemy zaczynać chronologicznie, chodziło o to, że nawet jeśli ktoś nie mógł przyczynić się do większego dobra, ale bardzo się starał i w związku z tym, że brakowało mu umiejętności i sam nie potrafił definiować swojego wkładu w ludzkość, to my musimy to zrobić. I nawet jeśli nie damy rady, w związku z tym, że nie zobaczyliśmy, jak bardzo się przydał ludzkości, społeczeństwu i tak dalej, to musimy to zrobić, musimy docenić to, co sprezentował wszystkim wokół, bo zdajemy sobie sprawę, że często patrzymy na drugiego człowieka jako na coś, co niby wydaje nam się obce, ale tak naprawdę z drugiej strony jest ktoś podobny do nas, o podobnych doświadczeniach i prawdopodobnie o podobnych celach, skoro jesteśmy w tej samej grupie, w tej samej zbiorowości i dlatego nie powinniśmy przechodzić obok jego losu umiejętnie. I na samym początku dobrze obrazuje to scena wyprawy za mury, która okazuje się niepowodzeniem, no i tam właśnie spotykamy się z pewnym niezadowoleniem osób, które zaczynają patrzeć na zwiadowców jako na jednostkę, która powinna zostać poddana zlikwidowaniu. Ale wtedy bodajże Keith Shadis musi tłumaczyć się z tego, że żadna z tych osób nie poszła na marne, bo to jest trochę miód na ludzkie serce. 2. Powinniśmy czerpać z codziennych aktywności. Chodzi mi tutaj oczywiście o fakt tego, kiedy Armin z Zeke'iem znajdowali się w ścieżkach. To znaczy, to jest najlepsze podsumowanie tego. Ten motyw pojawiał się wcześniej w serii, ale czemu ta konkluzja jest najlepsza właśnie na koniec? Głównie dlatego, że pozwoliła Zeke'owi zmienić, zremodelować całe spojrzenie na świat. Chodzi o ten fakt, że do tej pory Zeke twierdził, że póki konflikt, póki tytany będą istnieć, to ludzkiej natury nie uda się zmienić, a w związku z tym będą osoby skazane na to, aby nie mieć zbyt dobrze w życiu. I później Armin zaczął mu tłumaczyć, że on faktycznie widzi, że często jednostki nie są w stanie zmienić pewnych wydarzeń, więc kluczem do tego, żeby jak najwięcej wyciągnąć z naszego życia, jak najwięcej z niego czerpać pełnymi garściami, jest to, aby doceniać te prozaiczne Bardzo ulotne momenty. Armin doceniał interakcję z Erenem i Mikasą jeszcze zanim zaczęła się dziać akcja w Shinganshinie. Zeke zauważył, że gdyby mógł, to nadal ponownie spróbowałby grać w baseball, bo to było coś, co sprawiało, że nie musiał już myśleć o tym, jaki jest ten głębszy sens w życiu, no a to jest coś, co daje nam ulgę, coś, co sprawia, że na chwilę faktycznie jesteśmy tu i teraz, a w końcu to bardzo istotny aspekt. 3. Tylko efektem grupy jesteśmy w stanie coś zdziałać. Gdy Zeke działał w pojedynkę, gdy Eren działał w pojedynkę, albo przynajmniej tak mogłoby się zdawać, to widzieliśmy, jak za każdym razem to się kończyło. Widzieliśmy, co te osoby były w stanie z tego wynieść. Najprawdopodobniej nastawał po prostu etap, kiedy stawali w miejscu, już dalej nie byli w stanie progresować i przez to musieli się pożegnać z tymi wyniosłymi marzeniami. To jest bardzo dobry temat na przykład na rozprawkę na maturę czy na sprawdzian, bo wiem, że wiele z Was również o to pytało. Chodzi o to, że najlepiej zwiadowcy progresowali, kiedy działał na przykład ten mechanizm cudownej trójcy. Armin jako głowa całej operacji, Mikasa jako wykonawca i Eren jako inicjator. W grupie siła, bo pamiętajmy o tym, że każdy z nas jest dobry w najczęściej jednej, dwóch, trzech czynnościach, a nie we wszystkim, więc najlepiej po prostu się dostosowywać, odnaleźć osoby, które nas uzupełniają. 4. Natura ludzka pozostaje niezmienna. Chodzi o to, że faktycznie my możemy kształtować siebie jak chcemy przez najróżniejsze rzeczy w życiu. Bardzo dużo osób na nas wpływa jako środowisko, to jaką treść konsumujemy, no i finalnie czego oczekujemy od życia. Ale pamiętajmy o tym, że każdy z nas ma w sobie pierwiastek tego, z czym tutaj przyszedł i bardzo możliwe, że to jest coś, co będzie determinowało, czy też definiowało jego dalsze zachowania i w taki sposób na przykład ja uważam, że ludzie są zdolni do zmiany, ale ich ta cząstka taka pierwotna zawsze pozostanie taka sama. 5. Kluczem do osiągnięcia szczęścia jest adaptacja. O co tutaj chodzi? Chodzi m.in. o fakt tego, że Eren nie był w stanie stuprocentowo zaznać spokoju właśnie dlatego, że marzenie, z którym spotkał się w Shinganshinie, to marzenie, które ujrzał w książce Armina, cały czas pozostawało niezmienne. To jest świadomość, która zacementowała się lata temu i Eren, kiedy już miał 20 lat, to nadal wychodził z tego samego założenia i to sprawiło, że Zrobił to, co zrobił, tak? To znaczy aktywował dudnienie i fenomenalnie tłumaczy to w ostatecznej rozmowie z Arminem, gdzie dochodzi do konkluzji, że czuł się na tyle zawiedziony tym, że nie mógł zrealizować tego marzenia, że zamiast zmienić je, zaadaptować do aktualnych realiów, skupić się na czymś innym, to twierdził, że nadal musi spróbować, bo być może za tym horyzontem zdarzeń jest coś większego. I to jest idealne nawiązanie do jego rozmowy z Falco. 6. Samolubne marzenia nieuwzględniające innych osób są skazane na porażkę. Chodzi tutaj o to, że jest bardzo wiele systemów filozoficznych i z tego, co widzimy, to to, co finalnie ludziom się udaje jako grupowości, skupia się bardzo często na utylitaryzmie, czyli na dobrze danej społeczności i w taki sposób oceniamy słuszność danych zachowań. Eren nie skupiał się głównie na zwiadowcach, nie skupiał się głównie na Paradis, ani na świecie zewnętrznym, tylko na sobie i w taki sposób inni stali się po prostu źródłem do spełniania własnych celów, a nie celem w samym sobie i nie wykreował ani swojego marzenia, ani nie był szczęśliwy z tym, co się dzieje wokół, no i finalnie sami widzieliśmy, co go spotkało. 7. Każdy koniec to nowy początek i nawiązuję tutaj do Armina, do Pieck, do osób, które kiedyś stały po osobnych stronach barykady, to znaczy Mare i zwiadowcy, a finalnie stali się najprawdopodobniej przyjaciółmi na całe życie, tak? Widzieliśmy, jak bardzo ta sprawa ich połączyła, już nie było żadnych niesnasek i pewnych wątpliwości między sobą i dzięki temu najprawdopodobniej byli szczęśliwsi, bo w końcu stało się to, o czym być może Eren marzył, to znaczy były osoby, które osiągnęły wolność i zawsze miały kogoś, kto potrafił ich zrozumieć, bo Erena, no, jak sami widzieliśmy, do ostatniego 89 odcinka nikt nie potrafił zrozumieć. Plus oczywiście nawiązuję tutaj do Mikasy, która najprawdopodobniej mimo tego, co stało się w ostatnim odcinku, to znalazła własne szczęście, na co wskazują sceny po napisach. 8. Wszyscy jesteśmy inherentnie wartościowi. Chodzi tutaj rzecz jasna o słowa Karli Yeager, która mówi, że od momentu, od kiedy się tylko pojawimy, to już znamy swoją własną wartość. To nie do końca jest tak, że u każdego trzeba się doszukiwać czegoś, w jaki sposób on stanie się po prostu lepszy. My mamy pewne niezbywalne prawa, od kiedy tylko otworzymy swoje oczy i nikt nie powinien tego podważać, a my sami powinniśmy tego bronić i no, Keith Shadis tego nie rozumiał. 9. To, że wspieramy danego bohatera, nie znaczy, że jego zachowanie jest odpowiednie. Tutaj chodzi mi oczywiście o fakt Erena i tego, że mimo wszystko nadal wiele osób w moich komentarzach go broni. Ja również spędziłem z tą postacią parę lat. Uważam ją za fenomenalną i tak samo być może się z nią utożsamiam, ale mimo wszystko musimy starać się patrzeć na to z dozą obiektywizmu, a wedle niej Eren popełnił błędy i finalnie nie był postacią o dobrych, powiedzmy w dobrych barwach, tak to nazwijmy, bardzo łagodnie. 10. Najbardziej liczy się perspektywa. To mówi samo przez się. Gdyby Mareńczycy znali perspektywę Eldian, to by ich zrozumieli i odwrotnie. Liczy się to, jak bardzo będziesz potrafił, nazwijmy to w cudzysłowie, wejść w czyjeś buty i sprawdzić, co być może ta druga strona przez cały ten czas przeżywała. Ja dziękuję serdecznie za odsłuchanie tego materiału. Dziś na kanale Nie wiem, ale się dowiem pojawi się film, bardzo długi, bo prawie godziny, odnośnie Erena, a ja tymczasem żegnam się i słyszymy się jutro w kolejnym odcinku z AoT. No tak jeszcze przez parę dni postaram się wyjaśniać te zakończenie.